Cześć, z tej strony ismartjailbreak i w tym odcinku przedstawię Wam, jak wykonywać wszystkie mikropłatności w aplikacjach oraz grach zupełnie za darmo. Potrzebny nam jest do tego jailbreak. Na początku uruchamiamy Cydię i dodajemy do źródeł podany adres. Dodajemy podany adres. Dodajemy. Następnie wyszukujemy Local App Store i instalujemy go. Po ponownym uruchomieniu telefonu wchodzimy w ustawienia i uruchamiamy nasz dodatek. Jak widać, wystarczy wcisnąć anuluj i mamy wszystko za darmo. Dzięki za oglądanie i prosimy o subskrybowanie naszego kanału.